Usiądź wygodnie i zamknij oczy. Weź sobie spokojny wdech i wypuść powietrze. I jeszcze jeden głębszy wdech i z wydechem rozluźnij się. I wyobraź sobie w swoim sercu piękny kryształ. Kryształ miłości. Zobacz, jak błyszczy pięknie, mieni się, migocze. I wyobraź sobie, że z tego kryształu zaczyna wypływać przepiękne, tęczowe światło. Wszystkie kolory tęczy. I z każdym twoim oddechem ten strumień pięknego tęczowego światła rozprzestrzenia się teraz na całe twoje ciało. Płynie do każdej komórki twojego ciała. A im większy ten strumień, tym większy, bardziej błyszczący, mieniący się staje się kryształ w twoim sercu. Poczuj, zobacz, że ta rzeka tęczowego światła wypełnia teraz całe twoje ciało, a każdy kolor swoją określoną wibracją oczyszcza, uzdrawia, regeneruje, harmonizuje, transformuje to, czego potrzebuje twoje ciało. Obserwuj to przez chwilę. Z każdym wdechem i wydechem jeszcze więcej tęczowego światła wypływa z kryształu miłości w twoim sercu.
I zobacz teraz, że to tęczowe światło wychodzi poza twoje ciało i zaczyna rozchodzić się w przestrzeni wokół ciebie. I zaczyna płynąć do twoich bliskich, przyjaciół, znajomych, sąsiadów. Zaczyna rozprzestrzeniać się coraz bardziej. I gdy to światło dociera do innych ludzi, wnika także w ich ciała, regenerując, uzdrawiając. I gdy płynie do ich ciał, to w ich sercach zaczyna tworzyć się kryształ miłości. I możesz poczuć, zobaczyć, jak wielu z nich aktywuje w swoich sercach swoje kryształy miłości. Jak rozpuszczają się ich lęki, obawy, niepokój. I choć nie wiedzą dlaczego, to nagle zaczynają czuć się lepiej, radośniej, spokojniej. A ty cały czas z wdechem i wydechem wysyłasz ze swojego kryształu miłości, ze swojego serca tęczowe światło. A teraz jakąś częścią swojej świadomości wznosisz się wysoko, wysoko do przestrzeni kosmicznej i patrzysz stamtąd na naszą piękną planetę Ziemię. I możesz zobaczyć, jak z twojego serca płynie tęczowy strumień światła, jak rozprzestrzenia się coraz bardziej na coraz większe odległości. I możesz zobaczyć, jak zaczynają rozbłyskiwać w sercach ludzi niczym świetliste punkty, kryształy miłości w ich sercach. I te kryształy również zaczynają emanować tęczowym światłem.
I zobacz, jak ziemia zaczyna rozświetlać się wszystkimi kolorami tęczy. Jak to światło obejmuje całą ziemię. Jak ona otula się pięknym, tęczowym światłem. I teraz możesz jedną myślą, jedną swoją intencją włączyć tryb ciągłej pracy swojego kryształu miłości w sercu. Tak, aby cały czas emanował tęczowym światłem. By cały czas to światło wypełniało ciebie, regenerowało, rozpuszczało lęki, obawy i emanowało do przestrzeni wokół ciebie i rozświetlało całą ziemię. Dziękuję. Kocham cię.